Dobiegła końca druga edycja festiwalu Baśniowy Świat Stanisława Jachowicza w Tarnobrzegu. W trakcie ponad 2 tygodni dzięki licznym spotkaniom, warsztatom czy konkursom twórczość słynnego bajkopisarza rodem z Tarnobrzega została odkryta na nowo.
Myślę, że dużo się o nim dowiedzieliśmy, trochę rozwinęliśmy jego idee, jego pomysły, porozmawialiśmy o jego wartościach. Mamy nadzieję taką, że również ten chory kotek oraz inne jego wiersze, inne jego utwory są troszeczkę lepiej znane naszym mieszkańcom i mamy też nadzieję, że nie tylko naszym mieszkańcom.
W tym roku udało się to osiągnąć dzięki takim gościom jak Ewa Chotomska, Maciej Mazur, Justyna Bednarek czy Joanna Zając-Slapniczar. Ostatnia z wymienionych jest malarką i autorką logotypu z wizerunkiem słynnego chorego kotka. Prace artystki prezentowane w Tarnobrzeskim Domu Kultury towarzyszyły festiwalowi Jachowicza.
Na wystawie są moje prace malarskie na płótnach i akwarele, czyli prace techniką akwareli na papierze. Cała seria jest poświęcona tematowi światy. Jest troszeczkę też zainspirowana albo może wywołana sytuacją pandemiczną, która jednak skłoniła do pewnych rozmyślań o własnym świecie, o świecie w izolacji troszeczkę. <laughs> I taką odpowiedzią w sposób taki pozytywny, kolorystyczny na tą sytuację.
W ramach spotkania z artystką odbyły się również warsztaty plastyczne dla najmłodszych.
Ponieważ tutaj już było odniesienie do wielu wierszyków Jachowicza, chciałam użyć wierszyk, który jeszcze nie był jakby wzięty pod uwagę. Znalazłam wierszyk pod tytułem Motylki, który mi się bardzo podobał. A ponieważ na wystawie jedną z tych technik jest technika akwarelowa, to wydawało mi się, że będzie ciekawie, jak użyję techniki, która jest na wystawie, a jednocześnie powiążę z wierszykiem.
W trakcie ostatniego dnia festiwalu Jachowicza odbyło się także rozstrzygnięcie konkursu plastycznego.